Co nas, jako firmę Remax Duo, wyróżnia na rynku nieruchomości? To wartości, o których będziemy mówić przez kolejnych 10 tygodni. Takie, które są dla nas bardzo istotne w relacjach z klientami, jak również w relacjach pomiędzy agentami. Pracowitość, szczerość, lojalność. Co to jest pracowitość? To jest pewna dyscyplina, aby systematycznie wykonywać prace, które sobie założymy, zobowiązania, które dajemy naszym klientom. Pracowicie, codziennie wykonujemy czynności, do których jesteśmy zobowiązani. Nie tylko wobec klientów, ale przede wszystkim wobec siebie. Zapraszam Cię do współpracy z Remax Duo.